Młodziaki ładnie sobie siodełka pozajmowały. Siedzą, pojadły, popiły. Obie tu elegancko się zaaklimatyzowały. Patrzę. A, boisz się? Powiem wam historię. Ostatnio się dowiedziałem, że moje gołąbki trafiły do hodowcy, który u pana Artura Pawelca zamówił sobie gołębnik. I tak akurat też trafiło, że, że tam był o dokończyć pracę, czy jeszcze coś tam dowoził, jakieś cele. I też moje gołąbki oglądał. No i nawet mu się spodobały, także oglądał młode oczywiście, które tam będą walczyć u kolegi, które mu wcześniej wysłałem. A już wszystkie są takie samodzielne. Ciekawe ile jest sami, może pięć na pięć. Choć nie wiem, chyba więcej jest samiczek niż samczyków, bo ciemny jest samczyk. Pstry będzie samczyk. Matka była drugą lotniczką w zeszłym roku. To będzie samiczka. No tu już reszta ciężko powiedzieć. Nakrapiany może być jeszcze samczyk. Nie no, może się nazbiera pół na pół, bo to są trzy samce. To są samiczki. Zenkę tu jeszcze jest, ale zenkę są potężne. To, to są samiczki. Hmm. Wygląda na to, że chyba więcej będzie samiczek. Także takie tu są młodziaki w tej chwili.
A następne sobie na spokojnie rosną. No, te już się tu poaklimatyzowały. A tu następne, tak jak mówię, rosną. Tu niebieski. Możliwe, że samiczka też. O, takie są, nakarmione. Kuzyn był piętnasty na wystawie ogólnopolskiej w zeszłym roku. Wnuczka, samiczka to będzie. Wnuczka dziewięćset jeden. Po synie dziewięćset jeden. No. Ładne skrzydełko. Fajnie się idziesz. Zobaczymy zaraz sobie drugiego. A tu drugi z gniazda. Drugi z gniazda jest nakrapiany pstry, bo ojciec jest nakrapiany. O. Też samiczka. Chociaż tutaj, a tutaj mogą być takie drobne dziobki. Samczyki mogą być też takie drobne. Duża szansa, że dwie samiczki, ale tak jak mówię, tutaj są samczyki. O. Rośnie. Także kuzyn fajny wynik zrobił. trzy sześćdziesiąt cztery w kategorii F wynik. Koeficjent. O, rodzice je karmią. O. Tu taka ciemna samiczka. Znaczy ciemna, niebieska, ciemna, bo ma taki ciemny dziobek. Matka czołowo siadała, robiła konkursy bardzo szybkie. Ojciec też by miał okazję być lotowany. W latach jak był lotowany, to też fajnie siadał szpicowo. Wnuczka szaleńca. Jej kuzyn też był. Jej kuzyn drugi w okręgu w kategorii F w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Pióreczko białe. Ojciec jest niebieski pstry. A właśnie z szaleńca takie ciemne wychodzą te niebieskie. Takie aż czarne, nie wiem czemu. Nawet skórę czasami mają taką czarną. Ładnie się chowa. O. A tu drugi z gniazda. Drugi niebieski, bez pstrego. Ale byczek napakowany. Nie no, samiczka to jest. To dwie samiczki? Ej, nerwusek. Jak to szaleńce mają, takie nerwuski są. O, już młode są fajne, już sobie teraz je można obaczyć. O, kupę zrobił. O, świeżą. Najedzony. Ale się przepychasz ze mną. O, tu młodziczek z kolei wnuk Grytki. A matka miała w zeszłym roku osiem konkursów. Obróć się. I samiczka potężna. Ile potrzebuje? Tydzień, dwa tygodnie. dwudziesty czwarty, trzydziesty. Nie wiem, jak wypadają. Dziś jest siedemnasty, dwudziesty czwarty, trzydziesty pierwszy to jest piątek. trzydziesty pierwszy piątek. W ostatnim tygodniu kwietnia na pewno już będzie do odłożenia. Czyli tak to wyjdzie, że w ostatnim tygodniu kwietnia te starsze do odłożenia, a później po weekendzie majowym te, co są kilka dni młodsze. Wiadomo, że jest drobna rozpiętość w czasie. Zawsze. Zresztą tydzień można wcześniej odłożyć, tydzień później to się nic nie dzieje. A z drugiego sobie złapię z grytki. O, taki. Porozkładałem je. Tu drugi niebieski. O. Elegancko, grzecznie siedzi na rączce. Te młode zupełnie inaczej się zachowują niż te młode z linii szaleńca. Są dużo spokojniejsze.
Gołębie zaczynają już gonić na kolejne jajka, ale młode rosną. Tu podwójny sztol, ojciec sztol, matka sztol. Fajnie sobie tak młodziaki pooglądać, przejrzeć, jak sobie rosną. O, takie w tej chwili jest ekipa. Tu jest coś ekstra pięknego. Rudzielec. Piękny rudy. To widać. Już teraz widać, jeszcze ostatnio sprawdzałem, że prawdopodobnie będzie rudy, a teraz już widać, że jest rudzielec. O, piękny młody. Dwa takie są, zaraz pokażę drugiego z gniazda. Jest parka, o, ktoś dzwoni. Jest parka, samiczka bardziej ruda. O, odbiera telefon, także samiczka bardziej ruda. Dziękuję za uwagę. Dziękuję za uwagę. A nie, rozłączył się to. O, samiczka, druga z gniazdka. Są obu odłożone osobno, raz osobno się chowają. Także są jakieś rude, choć niewiele. Tutaj linia szaleńca razy sztol. O, samiczka klepie dziobem, agresywna. O, tata agresywny, to córki też agresywne. A jak się puszy. Także w tej chwili są takie u mnie młode. Jeszcze raz pozdrawiam. Dobrylot.